Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na B S T R P G kropka P L jeden osiemnaście dwa, tak jest, na reedycji, yy, która konkretnie wystartuje za trzy dni, tak więc zapraszam was już teraz w piątek o godzinie osiemnastej. Zaczynamy nową reedycję tego serwera, zgodnie z zapowiedziami. Na pewno jeszcze gdzieś ogłoszę ten start, yy, no jest to jedna z pierwszych zapowiedzi, yy, no, startującej reedytki. Ja na pewno chciałbym zrobić jakieś streamy regularne, bo doskonale wiecie, że na R P G-ach mm, no lubię się, lubuję się w R P G-ach, tak więc chętnie z wami zagram. No wiem, że będzie mi może ciężko was dogonić, ale no, postaram się tyle, ile mi czasu pozwoli. No bo wiadomo, zazwyczaj to jeszcze aktualizacje, update'y, staram się wdrażać po, po nowych reedycjach. O tych update'ach i aktualizacjach sobie też dzisiaj porozmawiamy. To będzie krótkie intro, krótka zapowiedź, nie wiem, pięć do dziesięciu minut. Postaram się wam szybciutko streścić, opowiedzieć to, co zostało zmienione, a zostały zmienione rzeczy, które tak naprawdę, o które sami prosiliście, bo robiłem tutaj ankietę na Discordzie i większość z nich została wprowadzona. Jeszcze były sugestie odnośnie tego, żeby na przykład w weekendy były jakieś eventy z bossami. No, tego jeszcze napisanego nie mam. Musimy to głębiej może przedyskutować, może w trakcie coś wprowadzę. Ale dobra, ja się już posłużę notatnikiem, odpalę sobie szybciutko notatnik i opowiem wam pokrótce o rzeczach, które zostały zmienione. Jak już wystartujemy, albo dobra, o tym za chwilę. Więc może po kolei, warp, może nawet nie klasy, pobiegnę przed siebie. Zacznę od wyboru klasy. Jak doskonale pamiętacie, kiedyś do piątego levelu mogliście zresetować sobie konta. Była komenda reset konta. Już teraz jej nie ma. Teraz wprowadziłem dla was zmianę inną, która będzie super atrakcyjna. Jak dobrze wiecie, żeby zmienić klasę, potrzebny jest zwój. No i ten zwój jest trochę trudny do zdobycia dla nowego gracza, bo na pewno na początku go nie zdobędzie. No jedyną formą było zakupienie go w item shopie, co no, było średnie w sumie. Wiadomo, można było zrobić nową, nowe konto, ale po co robić nowe konto, skoro... No dobra, dało się zresetować konto, tak? Wprowadziłem tę komendę na reset konta. Ale ona też miała swoje ograniczenia, ponieważ no, resetowała wam level postaci, tak jakby zerowała wam całkowicie konto. A teraz wam wprowadziłem coś innego. Teraz krótko mówiąc, jeśli macie poniżej dziesiątego poziomu, nie piątego, ale dziesiątego, to możecie całkowicie bezpłatnie, w nieskończoność praktycznie, zmieniać sobie klasy i nic nie stracicie. Ani levelu, ani poziomów, ani statystyk, niczego. I zaprezentuję wam to szybciutko. Eee, tak. I macie informację. Pamiętaj, że dopóki posiadasz poniżej dziesiątego poziomu i zechcesz zmienić klasę to na inną, to możesz to zrobić za darmo. Eee, więc ja sobie zmienię teraz klasę, na przykład na wojownika. Ok, wymieniłem. I zmienię sobie na samuraja. O, i wymieniłem. I zobaczcie, e, zmieniłem już ją teraz dwa razy, wcześniej zmieniłem jeszcze trzy i tak naprawdę w tym momencie dostałem blokadę, Yy, na dziesięć minut. Ta blokada jest po to, żeby ktoś w nieskończoność nie zmieniał klas, nie spamował na czacie, no bo każda zmiana klasy jest informacją publiczną. Yy, w tym momencie po prostu, no, muszę poczekać dziesięć minut, żeby znowu móc zmienić klasę. I myślę, że takie zabezpieczenie jest spoko i jest wystarczające, yy, aby ktoś nie nadwykorzystywał tego, ale z drugiej strony każdy w dowolnym momencie będzie mógł sobie tą klasę zmienić na inną, jeśli na przykład wybierze, nie wiem, strzelca, stwierdzi, o nie, strzelec nie dla mnie, można to zmienić. Co jeszcze? Yy... Questy. Jak wiecie, na początku na spawnie mamy na przykład questa typu... O, mamy u Geralda, ja już nie mogę podjąć, bo już go wykonałem. Mamy questa na przykład na yy, zapoznanie się ze spawnem i tak dalej. Te questy też przepisałem, szczerze mówiąc zmieniłem po prostu ich treść, dodałem wam znacznie więcej warpów, które wam pozwolą łatwiej podróżować po świecie. Yy, nauczycie się tych warpów też od tego N P C ka, dostaniecie je w opisie. Yy, nie wiem, questy typu trening. Tak samo, czyli te, te questy, które was uczą rzucania czarów, one też zostały znacznie ładniej opisane, czyli krótko mówiąc to są te same questy, ale nowi gracze powinni mieć mniejsze problemy ze zrozumieniem, jak ten tryb tak naprawdę działa, ponieważ no, część z was jest już stałymi bywalcami Besta i tego trybu, ale część nie. I starałem się jak najbardziej to strywializować. Jak to zrobiłem? <laughs> Zaangażowałem moją kobietę. Ona w Minecrafta nie grywała nigdy. Chociaż no, gry są, nie są jej obce. I poprosiłem, żeby została taką beta testerką. Wpuściłem ją po prostu na tryb i kazałem jej grać i nie wiem, skumać różne rzeczy. I to, przy czym miała problem, jako gracz, który nigdy nie gra w Minecrafta, starałem się zoptymalizować. To był taki dziwny test wzięcia beta testera kogoś, kto nigdy nie grał w Minecraft. W programistyce to się też nazywa test mamy, że jest czasem coś takiego, że jeśli wasza mama na przykład by grała w Minecrafta i by zrozumiała, jak coś tam, nie wiem, jak założyć amulet, jak zabić potwora, jak zdobyć coś tam i ona by to skumała, to znaczy, że, no, że jest to dosyć trywialne, intuicyjne i łatwe i że każdy sobie z tym poradzi. No, starałem się tutaj kilka takich nowości na pewno zawrzeć. No ale dobra, to taka dygresja. Wracając do clue. Co jeszcze? Texture pack. Właśnie, ważna in- informacja z texture packiem. Texture pack został zoptymalizowany i będzie się znacznie szybciej pobierał i będzie się pojedynczo pobierał. Nie będzie duplikacji. Co za tym idzie też, będzie działał on każdemu. Dlaczego? Ponieważ serwer jest wyłącznie na wersję jeden osiemnaście dwa i z żadnej innej wersji na niego nie wbijecie. Jak będziecie próbowali się połączyć nawet z wyższej, co kiedyś było możliwe, z niższej się nigdy nie dało, ale z wyższej się dało. Teraz będziecie mieli, będziecie odrzucani. Po prostu musicie mieć wersję jeden osiemnaście, w sumie nie jeden osiemnaście dwa, jeden osiemnaście X, czyli później już dowolno. I testowałem każdy launcher, jaki znam, jaki mam zainstalowany na kompie i nigdy nie było problemu z texture packiem. Za każdym razem się pobierał A to jest bardzo ważne, żeby po prostu nowy gracz, który wejdzie na serwer, zawsze miał tego teksturpaka, no bo bez niego ta gra no nie ma większego sensu. Sami doskonale wiecie, że tutaj system czarów i tak dalej, no jest to niezbędne, żeby można było grać na tym trybie. No bo ktoś, kto nigdy tutaj nie grał, tutaj wejdzie po raz pierwszy, no to jednak zda sobie sprawę, że, że ten tryb wygląda trochę jak serwer na modach, nie? To nie wygląda jak tradycyjny Minecraft, to wygląda już jak serwer z modyfikacjami, mimo że tutaj modów żadnych nie potrzebujecie, wchodzicie i gracie. Paczka wam się instaluje automatycznie, a wszystko, co jest potrzebne, jest zainstalowane na naszym serwerze. Eee, tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o zakres teksturpaka. Dobra, przeczytajmy, co ja jeszcze tam mam zrobionego nowego. Zwiększono exp bossów od ekspowiska pięćdziesiątego plus o piętnaście do trzydziestu procent yy, i każdy boss ma równowartość kilkunastu zabitych mobów. Tak, czyli generalnie yy, exp został zwiększony na większości ekspowisk, tych wyższych, yy, na tych niższych również. Został też zmieniony drop. Yy, z każdego bossa teraz od jednego do trzech przedmiotów wypada i jest pięćdziesiąt procent, że wypadnie. Kiedyś tam było parę procent, że jeden przedmiot wypadnie, teraz to zostało nie dość, że zwiększona ilość tych przedmiotów, to jeszcze ten procent szans jest znacznie, znacznie większy. Poprawiony został też kodeks, między innymi w związku z tym. Pozostane, pozosta-, zostały zmienione też potki, potki, potki P V P. I teraz możecie je co dwie sekundy używać, czyli ten cooldown został znerfiony na tych potkach P V P. Tak więc system P V P też będzie wyglądał troszeczkę inaczej. No i zapraszam was do, do testów, ponieważ jak dobrze wiecie, no, na beście jeden dwanaście to P V P w sumie ssie, bo level sześćdziesiąty z osiemdziesiątym nie ma żadnego szansy, żadnej szansy. Tutaj to P V P było całkiem fajne, szczególnie te wojny były całkiem fajne. No ja bym sobie marzył, żeby kurde chociaż dwa klany były jakieś dowalone, a nie jeden. No wtedy by było przecudnie. Więc z tymi wojnami klanowymi może sobie wystartujemy w czasie. Na pewno nie na starcie edycji, bo to może by było za szybko. Ale w czasie może te wojny by znowu mogły powstać, jakieś topki, jakieś nagrody, jakieś rankingi. Dobra, ja już zaglądam szybciutko w notatnik. Co my tam jeszcze mamy? Zwiększono drop wszystkich przedmiotów handlowych dropiących z bossów. Okej, to było. Obniżono cooldown, tak. Na ekspowisku siedemdziesiątym zmniejszono pięćdziesiąt procent używanie stalowej skóry przez szogunów. Zmniejszono też długość jej trwania. Tak, na siedemdziesiątym ekspowisku część mobów, część tych samuraj miało taką umiejętność stalowa skóra i ona była po prostu bardzo silna. Ona zbyt dużo odporności tak naprawdę dawała i nie dość, że zmniejszono ilość jej używania, to czas, yy, przez jaki ona działa, też został zmniejszony, więc będzie troszeczkę łatwiej. Yy, osłabiono wysysanie życia na ekspowisku siedemdziesiątym piątym i osiemdziesiątym. Zmniejszono też jego częstotliwość o dwadzieścia procent. Moby na ekspowisku piętnastym respią się o trzydzieści procent częściej.
Ich rozgrzanie, pierwszy resp, został przyspieszony z dziesięciu, z trzech sekund do jednej sekundy. Tak, czyli generalnie na piętnastym ekspowisku, bo piętnaste ekspowisko, jak doskonale wiecie, to było to największe ekspowisko, to było to, to gigantyczne, takie może dla wielu irytujących. Tutaj też więcej zostało informa-, piętnasty? Nie, dziesiąty mówiłem. Tak, miałem w głowie dziesiąte, ale tutaj też to zostało zmienione. Niemniej, na dziesiątym ekspowisku, jak doskonale wiecie, trzeba było się troszeczkę nabiegać. Czyli biegniemy, biegniemy tu, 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 tu skręcamy w lewo i dopiero tutaj są, o, dopiero tutaj zaczynają się potwory. Tak więc y, niektóre spoty zostały zwiększone, y, respowiska wszystkie zostały zwiększone, więc tutaj o trzydzieści procent częściej się respią te moby, zabijecie moba. Pierwsze moby też się respią praktycznie instantowo, nie trzeba czekać, aż się rozgrzeją. Y, tak. No, na części innych ekspowisk też zostały to, ta częstotliwość zmieniona. Co my tam mamy jeszcze? Zwiększono częstotliwość respu na ekspowisku o czterdziestym piątym o trzydzieści procent. A, właśnie, warp magazyn. Patrzcie, wprowadziliśmy multum nowych warpów tak naprawdę. Tych warpów się dowiecie przy robieniu questów, zobaczycie, że są po prostu nowe warpy. Ale między innymi, na przykład w tym miejscu, w tym miejscu mamy warp magazyn, czyli jego doskonale znacie ze starego Besta. Jest to warp, w którym możecie wystawić swoje przedmioty na aukcji, gdzie wszyscy gracze na serwerze mogą je licytować. Koszt wystawienia to jest pięć koła. Jest on znerfiony względem starego Besta. To zostało przypisane na tą wersję jeden osiemnaście dwa i działa to bezbłędnie generalnie, czyli klikacie sobie, e, aukcja, e, aukcja rozpoczęła się, możesz wy-, tak, ja przed sekundą z-, roz-, założyłem aukcję, dlatego nie mogę jakby brać w niej teraz <laughs> udziału. E, ale tak, tutaj możecie za pięć tysięcy założyć aukcję, wkładacie sobie przedmiot i gracze sobie są w stanie licytować normalnie to, co wystawiacie. E, no i możecie po prostu coś komuś sprzedać, kto da najwięcej, nie? Może do czegoś to na pewno wykorzystacie. Co tam mamy jeszcze? Hmm. Przypisanie działania kary, a system identyfikacji. I to jest też jedna z istotnych zmian. Warp identyfikacja, e, warp kara, ja sobie wpisuję. Jak doskonale wiecie, na tym serwerze istnieją niezidentyfikowane przedmioty i to są przykładowe niezidentyfikowane przedmioty. Każda identyfikacja zawsze kosztowała, zawsze kosztowała pięćset dolarów. Teraz zostało to zmienione. W tym momencie identyfikacja jest uzależniona od przedmiotu i każdy przedmiot kosztuje inaczej. Widzicie, przyjdę z jakimś przedmiotem zidentyfikowanym, to nawet nie mogę go zidentyfikować, bo nie wymaga identyfikacji. Ale dam odpowiedni przedmiot, to proszę, trzysta pięćdziesiąt za ten mieczyk. Na ten mieczyk obok trzysta osiemdziesiąt. Czyli krótko mówiąc, minimalny poziom levela tego przedmiotu to jest koszt razy dziesięć po prostu identyfikacji. Czyli jak widzicie, ten przedmiot ma trzydziesty ósmy level minimalny, więc trzydzieści osiem razy dziesięć to jest trzysta osiemdziesiąt. I powiedzmy, jak mam jakąś broń teraz z ekspowiska pierwszego, czyli na przykład, nie wiem, tą siekierkę, to ona kosztuje tylko dwadzieścia dolarów, a nie pięćset, więc dzięki temu macie znacznie łatwiejszy start, znacznie tańszą identyfikację. Nie wiem, tą siekierkę obok około trzydzieści dolarów i powoli ma to sens, żeby to identyfikować, bo kiedyś jak to się identyfikowało i nawet jak chcia-, chciało sprzedać te przedmioty w skupie, to już się było na minusie i to takim totalnym, bo wydać pięćset dolarów, na początku zarobić pięćset dolarów nie jest tak prosto. Yy, dobra, co jeszcze? Co jeszcze? Co ja tam coś jeszcze mam opisanego? Zmniejszenie knoka o sześćdziesiąt procent. O, to też jest ciekawostka. Yy, mamy taką umiejętność, yy, szansa na unik. Szansa na unik. I szansa na unik sprawia, że podczas ataku, yy, jakiegoś bossa, potwora, yy, może was odepchać do tyłu. W tym momencie, yy, szansa, nawet nie szansa, co sam knok został zmniejszony o sześćdziesiąt procent. Czyli krótko mówiąc, yy, nie będzie to irytujące, bo czasem was to irytowało, że ten knok był za mocny i jak uciekaliście przed potworem, dostaliście hita i on was jakby za mocno do tyłu cofnął. Teraz to jest mocno znerfione. Nie będzie to wyeliminowane do zera, bo wtedy ta szansa na unik by była tym samym, co szansa na blok praktycznie. A te umiejętności mają się troszeczkę od siebie różnić. No teraz na pewno nie będzie to tak irytujące, jak było. Robiłem testy, więc wiem, co mówię. Co jeszcze? Hydra, warp Hydra. Zobaczcie jeszcze ten warpik, który doskonale znacie. Jest to quest drużynowy na Hydrę, potężnego bossa, który w tym momencie też został znerfiony i powinno się go robić nieco łatwiej. Gdzie ona się respi? O, oto ona. No, silny boss, potężny boss, ale już jest troszeczkę łatwiejszy. No, testowaliśmy to na różne sposoby. Lemur też testował, ale te testy były mało miarodajne, bo Lemur się no nie grał tak dużo na beście, żeby był w stanie pokonać i nawet szczerze mówiąc, jak zrobiłem tego bossa dziesięć razy słabszego, to miał problemy. Ale kilka osób z high levelowych, high levelowego endu starej edycji testowało. Jedna. No i uznała, że, że tak, ten nerf jest jakby zasadny i jest ok. Jeszcze jest jedna rzecz, o której chciałem wam wspomnieć, ale całkowicie wypadła mi z głowy, chociaż była dość istotna. Staram się znaleźć szybciutko to w notatniku. Ja nie pamiętam. Warp bossy. Tak, już wiem, przypomniałem sobie. To jest coś, czego jeszcze nie wprowadziłem, ale myślę nad tym i chciałbym was spytać teraz, tutaj, żebyście dali mi znać w komentarzach. Wymyśliłem coś takiego, że w dość spoko sposób byłbym w stanie mm, zrobić balans całkowity części bossów, na przykład wszystkich upadłych i sprawić, że na przykład bazowo one będą działać tak jak teraz, ale jeśli jakiś gracz będzie mieć zbyt wysoki level, i to jest już kwestia ustalenia, czy statycznie go ustalamy na jakiś poziom, czy na przykład jeśli gracz będzie mieć powyżej dziesiątego poziomu, to za każdy dodatkowy level na przykład y, druidka będzie o jeden procent, nie wiem, zadawać więcej obrażeń?
albo tam o dwa procent więcej obrażeń i to samo analogicznie z każdym innym bossem od jakiegoś poziomu, bo powiedzmy dziesiąty jest wymagany, nie no, dziesiąty jest wymagany, to może przesadzam, no ale na przykład od dwudziestego. Yy, krótko mówiąc, zrobić jakiś taki customowy troszeczkę yy, równoważnik yy, ich ataku, ale yy, uzależniony od waszego levela. Krótko mówiąc, jeśli będziecie zbyt mocni, żeby boss też był mocniejszy, aby nie tworzyć bossów, no takich, które będą już no, zbyt trywialne, powiedzmy, jak macie osiemdziesiąty level, żeby nie było tak, że wchodzicie sobie tutaj i rozwalacie wszystko za szybko. Oczywiście nie będzie to jakieś hiper O P, hiper trudne i wiecie, przesadzone, no ale może byłoby to bardziej uczciwe, nie? W stosunku do gracza na przykład na dwudziestym poziomie, który robi druidkę, a gracza na osiemdziesiątym, który też będzie ją robił no turbo szybko. No nie wiem, czy to dobry pomysł, na razie tego nie wprowadziłem. To jest sugestia. I tutaj to tyczy się zarówno do zadawanych obrażeń, że można byłoby je albo zmniejszać troszeczkę tym bossom i mówimy tutaj wyłącznie na przykład o upadłych. Nie mówimy tutaj o legendarnych bossach, bo one i tak same w sobie już są bardzo O P, więc wydaje mi się, że tutaj podkręcanie ich damage'u, no to już może być jakaś drobna przesada. No ale nie wiem, to zostawiam jeszcze wam do dyskusji. To też może się zmienić już po starcie serwera. E... No, możemy to przegadać. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że ta piętnastominutowa zapowiedź was satysfakcjonuje, że również będziecie czekać na tryb. Ja postaram się jakieś streamy nagrać i wiecie doskonale, że Best jest moim ulubionym trybem. Każda forma R P G, który u nas startował, to były tryby, na których najchętniej nagrywałem. Mam nadzieję, że w tym razem też mi się uda. Nie wiem, może bym nawet swoją kobietę namówił i może z nią bym coś pograł. E, chociaż ona się uczy, ona się uczy Minecrafta, więc ona, tak jak ja gram słabo, to ona będzie grała jeszcze wolniej. Nie chodzi, że słabo, ale będzie się wolniej pewnie uczyć. E, więc nie wiem, czy to dobry pomysł. E, nie wiem, do przemyśleń. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie na starcie. Zapraszam was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. No i co? Mm, piątek, dwudziesty czwarty, godzina osiemnasta. Tak więc żegnam się z wami. Sayonarka i do zobaczenia na starcie. Cześć!